Nie, dobrze, wrzucę to.
Luz, dobra. Idziemy. Witam Was serdecznie, z tej strony Mateusz. Chciałbym Wam zaprezentować taką dosyć luźną, prostą gierkę osadzoną w realiach Dungeons and Dragons. Ja wiem, że niektórzy nie lubią tego tytułu i im się jeży włos na głowie, gdy słyszą te trzy słowa, aczkolwiek rozgrywka jest bardzo przyjemna i wydaje mi się, że nawet ludzie, którzy nie przepadają za tym uniwersum, powinni jednak spróbować. Jest to gra worker placement, gdzie będziemy umieszczać naszych agentów na planszy. Jest przeznaczona od 2 do 5 graczy, aczkolwiek są dodatki, które zwiększają nam ilość graczy, która może brać udział w rozgrywce. No to co? Tak mniej więcej na osobę przypada 20-25 minut na osobę rozgrywka, więc może to trwać albo do godziny, dwie osoby, bądź tak do półtorej, dwóch, jeżeli gramy już na przykład w 5-6 osób. No dobra, to teraz przechodzimy do zasad. Na początku musimy rozłożyć oczywiście planszę na środku stołu. Następnie wybieramy sobie jedną z frakcji, którą będziemy kierować w Mieście Wspaniałości. One nie mają znaczenia, tylko wybieram tak naprawdę kolor. Następnie musimy przydzielić sobie agentów, czyli nasze piony, którym będziemy przydzielać poszczególne akcje. Ich liczba zależy tak naprawdę od liczby graczy i mam na końcu instrukcji podane, ile jest graczy, ile dostajemy agentów. Akurat rozgrywka jest przygotowana na 3 osoby, więc każdy z graczy dostaje 3 agentów, plus zawsze umieszczamy jeszcze jednego agenta na planszy, gdyż w czasie piątej rundy dostajemy go, czyli wtedy zwiększa nam się ilość akcji, jaką możemy wypełnić, więc może dojść w tym momencie do 4. Następnie każdy z graczy dostanie jedną z kart lordów. Oni są o tyle istotni, że zmieniają nam troszeczkę punktację pod koniec gry, gdyż jak tutaj mamy na przykład taki przykład, mamy lorda, który nam daje dodatkowe 4 punkty za każdy quest z Arkany i Commerce, więc to jest dosyć istotne. Każdy z nas dostaje takiego jednego lorda, zapoznaje się z nim i chowa pod tutaj wyznaczone miejsce, żeby nikomu nie pokazywać, żeby się nie ujawniać, żeby reszta graczy mogła się ewentualnie domyślać, na czym tak naprawdę dostajemy ekstra punkty. Następnie <clears throat> każdy z graczy dostaje pieniądze. Mamy oto takie fajne pieniążki o wartości 1, są takie kwadratowe, <clears throat> oraz takie półksiężyce o wartości 5.
Akurat takimi pieniędzmi, z tego co pamiętam, posługiwano się właśnie w Waterdeep na podstawie Zaginionych Krain, Zapomnianych Krain. I <clears throat> pierwszy gracz dostaje 4 monetki, drugi 5, a trzeci 6. No jakby było więcej graczy, no to byłoby kolejno 7, 8 i tak dalej. Następnie umieszczamy budynki, kartę budynków na odpowiednim miejscu i losowo przydzielamy 3 z nich. Później na tych budynkach kładziemy z pierwszego pola, gdzie wcześniej przygotowaliśmy punkty zwycięstwa. Na każdym budynku umieszczamy po jednym punkcie zwycięstwa. One w trakcie gry będą się kumulować. W momencie, kiedy ich nie będziemy kupować, będzie nam rósł stosik tych punktów. Przez to te budynki będą miały większą wartość punktową pod koniec gry. Następnie każdy z graczy dostaje po 2 questy. Questy, które są losowo, więc nie mamy na to większego wpływu, co dostaniemy. Umieszczamy je, tutaj mamy takie fajne pole aktywnych questów. Proszę bardzo, aktywnych questów. Ich możemy mieć dowolną ilość. Nie ma żadnych kar za niewykonanie questów, więc zawsze możemy ich mieć w zasadzie, tak mówię, nieskończoną ilość. I tutaj umieszczamy questy, które dostajemy, czyli na początku gry gracz będzie miał 2 questy i tak dalej, i tak dalej. Każdy dostaje po 2 questy. Następnie każdy z graczy dostaje po 2 karty intryg. Karty intryg pozwalają nam na interakcję między graczami. Ich też możemy mieć nieskończoną ilość na ręce. Ich też oczywiście i akurat tych kart nie pokazujemy, gdyż to są nasze karty, które będziemy zagrywać na innych graczy. Będzie to taka nasza interakcja z nimi. Ok. <clears throat> Następnie możemy umieścić nasze znaczniki na środku planszy, czyli my tak zazwyczaj robimy, żeby każdy miał łatwy dostęp. I co one w ogóle symbolizują? Mamy pomarańczowi to są wojownicy, których będziemy wysyłać na misję. Czarni to są nasi łotrzykowie. Fioletowi to są magowie. A biali to są kapłani. Głównie o co chodzi w tej grze? W tej grze chodzi o to, żeby wykonywać questy i zdobywać za nie punkty. Punkty zwycięstwa, które oczywiście ten, kto będzie miał ich najwięcej na koniec gry, wygrywa. I teraz wam opowiem, co znajduje się na planszy, na co trzeba zwrócić uwagę, co robią poszczególne pola. W momencie, kiedy już rozłożyliśmy naszą całą grę, począwszy od pierwszego gracza, który posiada taki wspaniały znacznik takiej wieżyczki, umieszczamy po jednym naszym agencie w mieście. Na jakich polach możemy umieścić naszych agentów? Począwszy od takich bardzo prostych pól, gdzie dobieramy naszych bohaterów do naszej karczmy. Na tych polach dobieramy odpowiednio dwóch wojowników, dwóch łotrzyków, jednego maga, jednego kapłana. W momencie, kiedy powiedzmy zacznę, dobiorę sobie dwóch wojowników, umieszczam na swojej planszy i oni tutaj mi siedzą do momentu, aż nikt nie wyśle na misję. Następnie kolejny gracz umieszcza swojego pionka i tak robimy do momentu, aż się nie wyczyścimy ze wszystkich agentów. Wtedy przychodzi następna tura i tak robimy cały czas. Co się dzieje z pierwszym graczem? Pierwszy gracz nie przechodzi. Można go zmienić w momencie, kiedy wejdziemy na Castle Waterdeep. Wtedy osoba, która tam wejdzie, otrzymuje kartę intrygi i pierwszego gracza. Czyli w momencie, jeżeli nikt tam nie wejdzie, pierwszy gracz zostaje o osobę, która miała go ostatnią. Więc to jest bardzo istotne. W momencie, kiedy jesteśmy ostatnim graczem, a chcemy zrobić jakąś akcję, gdzie wiemy, że nam ktoś weźmie, to jednak ważne jest, żeby zająć to miejsce. Następnie, co jeszcze mamy? Mamy miejsce, gdzie dobieram sobie 4 kasy. Mamy miejsce, gdzie jest Builders Hall, gdzie możemy za koszt podany tutaj, możemy wybudować budynek. Powiedzmy, że ja wybuduję sobie ten budynek za 4. Wtedy ściągam punkt zwycięstwa, umieszczam go na swojej planszy, bo będzie on później pod koniec gry liczony, albo na bieżąco, zależy jak wolicie. Następnie budynek umieszczam gdziekolwiek na planszy wolnych budynków i umieszczam swoim znacznikiem, żeby było wiadomo, że ja kontroluję ten budynek. Dlaczego to jest ważne? Gdyż w momencie, kiedy wybudowaliśmy budynek, oprócz tego, że naszym obowiązkiem jest uzupełnić o nowy budynek, nasz Builder's Hall, czyli to jest mój, powiedzmy, pionek, to teraz każdy z graczy może wejść na to pole i wykonać odpowiednią akcję. Jakie mamy akcje? Przykładowo oczywiście. Jest na przykład akcja, gdzie postawimy naszego agenta, dostajemy jednego kapłana i dwóch wojowników. Całkiem fajna akcja, przydatna. Mamy też akcję, gdzie mamy koszt wymuszony, czy musimy zapłacić dwie monetki i możemy dobrać sobie dwóch kapłanów, magów bądź po jednym magu kapłanie, więc też bardzo przydatna akcja. Oraz jeszcze jest taki ciekawy budynek, gdzie mamy, że w momencie, kiedy go wybudujemy, pojawia się tutaj jeden wojownik. Znaczy pojawiają się dwóch wojowników i co turę, jeżeli nikt nie wykorzysta tego budynku, oni się tutaj będą magazynować, oni się będą tutaj kumulować, więc też bardzo fajny budynek. Oczywiście wszystko jest tutaj opisane, bo na reszcie budynków, czyli jak było w tym przypadku z magami kapłanami, oni się nie kumulują. Tutaj po prostu płacimy kasę i dobieramy sobie dwóch w dowolnej kombinacji bohaterów. No fajnie, wybudowałem budynek, ale co ja z tego mam, jeżeli inny gracz wejdzie na to pole, na mój budynek? No trochę bez sensu. Aczkolwiek nie, gdyż właściciel dostaje tutaj nagrodę. Zawsze dostaje tą nagrodę. Więc w momencie, kiedy ktoś wykorzysta mój budynek, ja coś dostaję ekstra. A co jeżeli ja wejdę na ten budynek? Czy ja, oprócz tego, że mogę wykonać tę akcję, to jeszcze dostaję ten bonus? Otóż nie. W momencie, kiedy ja wykorzystuję swój budynek, wykonuję tylko tą akcję i jako właściciel nie mam już tego bonusu.
Co jest całkiem chyba logiczne, że ktoś wchodzi do mojego budynku, wykorzystuje jego akcję i po prostu musi mi zapłacić <clears throat> w pieniądzach, czy ja dostaję po prostu pieniądze tak naprawdę z banku, czy dostaję jakichś bohaterów, tak jak jest tutaj pokazane, po prostu z puli wspólnej. Następnym takim miejscem dosyć ciekawym i istotnym jest to miejsce, gdzie dobieramy questy. Są tutaj trzy miejsca, gdzie możemy dobrać questa. I o co chodzi z tymi questami? Bo o tym oczywiście nie powiedziałem. Mamy tak. Oprócz tego, że mamy nazwę questa, czyli typ questa, który jest nam potrzebny, bo niektórzy lordowie otrzymują ekstra punkty za to, to jeszcze mam tak, wymaganie, czyli co potrzebujemy, żeby wykonać tego questa i co dostanę w zamian go wykonam. Kiedy wykonuję questy? W momencie, kiedy położę swojego agenta, dobiorę tam korzyść z miejsca, w którym go położyłem, natychmiast mogę wykonać akcję, jeżeli spełniam warunki. Czyli w trakcie gry dosyć dużo questów można robić. Na początku może być to takie dosyć ślamazarne, że idzie nam bardzo powoli, mało dobieram tych naszych bohaterów, ale z biegiem gry nam się to uzupełnia. To jest taka trochę efekt trochę kuli śnieżnej. W momencie, kiedy zrobię jakieś zadanie, dostaję ekstra ludzi, jak na przykład w tym przypadku, gdzie potrzebuję po jednym kapłanie, wojowniku i łotrzyku, muszę zapłacić jeszcze do tego 4 kasy, ale oprócz 9 punktów dostaję jeszcze 4 łotrzyków. Czyli jak wykonuję questy, to jeszcze dostaję jakichś bohaterów, więc na pewno uzupełnia nam się to, cały czas nam się kumuluje i cały czas się coś dzieje. Czyli wykonuję questa. Oprócz tego, że mam takiego questa, gdy go już wykonaliśmy, umieszczamy go tutaj jako wykonanego questa. Pod koniec gry będziemy po prostu tylko sprawdzać, bo questy się na bieżąco, zadania się rozdaje punkty. Natomiast nazwy, czyli typy, musimy zostawić, gdyż nasz lord może nam dodać ekstra punkty. Oprócz zwykłych questów jeszcze mam plot questy, one są tutaj zaznaczone. I jest specjalne miejsce na oczywiście naszej planszy, gdzie są ukończone plot questy. I co one nam dają? Zazwyczaj nam dają mniej punktów niż zwykłe zadania, ale dają nam jakiś efekt, który działa przez całą grę. Jak w tym wypadku, że w momencie, kiedy w jakiejkolwiek akcji dostanę maga, dobieram jeszcze kartę intrygi. Więc zawsze jest jakiś ekstra bonus, który działa przez całą grę i zawsze nam coś daje, jakąś fajną akcję, jakieś dodatkowe karty bądź dodatkowych bohaterów. No ale dobra, to przejdźmy jeszcze do tego pola, gdzie już zacząłem. Czyli mamy tutaj możliwość doboru questów. W momencie, kiedy umieszczę swojego piona na którymś z tych pól, zawsze dobieram jakiegoś questa, którego chcę i zawsze uzupełniam go nowym. Więc zawsze tutaj musi się znaleźć 4 questy.
I teraz tak, na pierwszym polu, oprócz tego, że dobieram zadanie, jeszcze dostaję dwa kasy z zasobów wspólnych. Na drugim polu dobieram sobie questa i dostaję kartę intrygi. Na trzecim jest to pole, gdzie wszystkie zadania usuwam, bo żadne nam nie pasuje, uzupełniamy nowymi i wtedy dobieram nowy i oczywiście się później po zakończeniu akcji uzupełniamy. Ostatnim w zasadzie polem, o którym jeszcze nie wspominałem, jest to Waterdeep Harbor. I polega na tym, że w momencie, kiedy umieszczę tutaj swojego piona, mogę zagrać kartę intrygi. O co chodzi z kartami intrygi? No, karty intrygi to są w zasadzie karty, które powodują interakcję między graczami. Oczywiście zazwyczaj negatywną. I mamy trzy różne typy tych kart. Pierwszy to jest atak. Jest kilka kart ataku. Generalnie atak działa tak, że oddziałujemy na jednego gracza bądź kilku graczy. Zazwyczaj z jakąś korzyścią dla nas, że mu zabieramy komuś jakiegoś bohatera z tawerny, albo wszyscy gracze muszą odrzucić jakiś jednego bohatera danego typu, więc generalnie przeszkadzajka. Drugą kartą jest to karta Utility i zazwyczaj są to karty, które nas jakikolwiek wspierają bez ingerencji innych graczy. Czy to dobieramy coś ze puli wspólnej, czy to bohaterów, czy pieniądze. W zasadzie wszystko jest opisane na takich kartach. Oraz najbardziej znienawidzona karta chyba wśród graczy Lords of the Waterdeep jest to karta Mandatory Quest. Jest to karta, którą obarczamy jednego gracza i on ma w obowiązku wykonać to zadanie przed innymi, gdyż jak sama nazwa wskazuje, że jest to obowiązkowy quest i musi go zrobić, tak jak już powiedziałem przed chwilą, przed innymi. To powoduje tak, że oprócz tego, że dostajemy bardzo małą ilość punktów, to jeszcze tracimy dużą ilość bohaterów. Naprawdę bardzo, bardzo nieprzyjemna karta i gwarantuję wam, że będą wam bardzo, bardzo, ale to bardzo dziękować za dostanie takiej karty. W momencie, kiedy kończy się tura, czyli wszyscy gracze już rozłożyli swoich agentów na planszy, osoby, które dały na Waterdeep Harbor piony, powiedzmy, że tak to wyglądało, w takiej kolejności jak położyli, mogą jeszcze umieścić na wolnych miejscach swoich agentów. Czyli jest to o tyle fajne pole, to Waterdeep Harbor, że oprócz tego, że zagrywamy kartę intryg, gdzie to jest póki co jedyne miejsce, gdzie możemy zagrać kartę intryg, mogą wyjść jeszcze ewentualnie z budynków, to oprócz tego jeszcze możemy gdzieś umieścić swojego agenta na jakimś innym wolnym polu, więc robię może na końcu tą akcję, ale zawsze to jest jakaś dopałka, jeżeli chodzi o nasze zadania. W momencie, kiedy już wykonaliśmy już akcję na Waterdeep Harbor, naszym zadaniem jest uzupełnienie punktów zwycięstwa na budynkach, ściągnięciu wszystkich agentów do siebie, no i rozegraniu po prostu dalej tak samo partii, począwszy od pierwszego gracza. Więc jak chyba widzicie, gra jest dosyć prosta, ma bardzo proste mechanizmy i wytłumaczyłem chyba wam wszystkie możliwe pola. Oczywiście standardowe, nie mówimy już tu o budynkach.
jakie są w grze. Teraz tak, gra kończy się zawsze po ósmej rundzie, czyli w momencie, kiedy już rozegramy ósmą rundę, pokończymy nasze zadania. Następuje podliczenie jeszcze punktów. Za co jeszcze dostajemy punkty? Oprócz tego, że na bieżąco liczyliśmy sobie punkty za zadania, to jeszcze dostajemy tak. Jeden punkt zwycięstwa za każde dwa pieniążki, które posiadamy, oczywiście zaokrąglając w dół. Jeden punkt zwycięstwa za każdego bohatera, którego mamy w tawernie. Jeżeli nie rozliczaliśmy na bieżąco tych punktów zwycięstwa, no to teraz mamy okazję to zrobić. Oraz gracze mogą ujawnić już swojego lorda i powiedzieć, za co dostałem jeszcze ekstra punkty, licząc oczywiście wykonane zadania, i przesuwamy się o tyle punktów, ile mówi nam karta. Więc to jest w zasadzie wszystko. I tak jak zauważyliście, no gra jest bardzo prosta, ma parę fajnych elementów, mechanizmów, które fajnie działają. No i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Albo może wyciąć. I myślę, że tyle. Więc panie Deru,
Mhm.
kończymy. Jest tak.
Dobra, to ten.
No więc jak zauważyliście, rozgrywka jest bardzo prosta, dynamiczna, no w zasadzie nie ma żadnych przestojów. Negatywna interakcja dobrze się sprawdza i nie jest aż tak negatywna, że po zagraniu karty intrygi osoba po prostu aż chce się rozpłakać i iść do kąta, wypłakać się w misia, że mu nie wyszło. Szybka, przyjemna, prosta, która się powinna spodobać każdemu, kto lubi element strategii z małymi smaczkami w postaci właśnie intryg. No i co? No i przede wszystkim no, fajny mechanizm questu, gdzie wczuwamy się w tego lorda, który wysyła tych naszych bohaterów w świat, żeby robić te zadania, żeby zwiększać naszą chwałę w mieście, żeby jednak pokazać, kto tak naprawdę rządzi. Co do wykonania, no muszę przyznać, że gra, ten kto wymyślił wypraskę, po prostu jest chyba, nie wiem, mistrzem świata, gdyż w wyprasce mieści się wszystko. Oprócz tego jest bardzo łatwo, można wyciągnąć. Nie wiem, czy będzie widać to teraz, ale jak mam na przykład karty questów, to może bardzo łatwo wyciągnąć, naciskając z tej strony i wszystkie wychodzą. Po prostu dla mnie magia. Tak samo z kartami budynków. Budynki ustawiamy je pod takim śmiesznym kątem. Może to nie wygląda, nie jest zbyt intuicyjne, ale potem wyciągnięcie to jest po prostu chwila, moment. Wszystko się mieści, gdzie się powinno znajdować. Jedynym mankamentem tego wspaniałego pudełka jest Jakby to powiedzieć, same pudełko, gdyż w momencie, kiedy ono jest takie, może ono fajnie wygląda, jest jakieś designersko zaprojektowane, ale nosząc to w plecaku, z doświadczenia wiem, że w pewnym momencie wszystkie elementy znajdują się w plecaku, a nie w pudełku. To jest jedyny mankament tego pudełka, który no trochę boli, ale reszta jest no po prostu na wysokim poziomie, więc jakby nie było, polecam wam tą grę. Spróbujcie zagrać w Hexie. Jak coś, to na pewno się ktoś znajdzie, jakbyście mieli jeszcze jakieś wątpliwości, problemy, aczkolwiek wydaje mi się, że po tej recenzji tak nie powinno być. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.